To było wręcz obyczajowe przeżycie dla szkoły, że ktoś się wypisuje. Wyszedłem z klasy, chyba jedyny raz w życiu, no i się wypisałem. Proszę Państwa, zobaczmy ten wywiad Komorowskiego. A kusi mnie obejrzenie jednak zanim przejdziemy do wywiadu Historia memów. Bronisław Komorowski, widzę, że wyszło. On był bardzo memiczny.
Wybory ostatecznie wygrał Bronisław Komorowski, pokonując w drugiej turze Jarosława Kaczyńskiego. Pamiętajmy, że mamy rok 2010. Komorowski trafił akurat na faktyczny rozkwit memów, przeróbek, które nie oszczędzały.
A to jest prawda, Komorowski się zbiegł idealnie z memami i to była jego największa klątwa. <laughs>
Wszystko było w miarę okej do momentu, aż na stronie nie pojawiły się proste gry we Flashu, nazywane na przykład Komor Shooter, Komor Killer i inne, gdzie można było strzelać do wizerunku prezydenta albo rzucić mu w mordę gównem.
Dzięki, Krystian.
No przyznam szczerze, trochę bezbectwo i zastanawiam się, jakim Januszem trzeba być, żeby z wypiekami na twarzy się w to bawić i to klikać.
Gdzie na Black Drop? <laughs> No bo to wygląda tak tragicznie. Jezu.
No ale Antykomor nie opierał się tylko na publikowaniu memów, a podsumowywał również rozmaitego rodzaju wpadki prezydenta, a było ich niemało. Trzeba uczciwie przyznać, że Komorowskiemu brakło prezencji, co pokazywało się w różnego rodzaju gafach.
Tak. On miał vibe takiego sympatycznego wujka właśnie, co bardzo nie oddawało w jakichkolwiek poważnych okolicznościach.
W 2010 pojawił się, że Komorowski najczęściej czytał z kartki przygotowane wcześniej przemówienia, a i tak zdarzało mu się przejęzyczyć czy coś źle przeczytać, co budziło czasem mieszane reakcje.
Też go nie lubiłem strasznie. Dzięki, Kruso.
Prymasa Stefana Wyszyńskiego. Gdzie jak gdzie, ale tutaj właśnie w czasie inauguracji roku akademickiego na Uniwersytecie Stefana Karola Wyszyńskiego można potwierdzić taką generalną dewizę wszystkich optymistów.
<laughs>
Spore przypały Komorowski zaliczył przy okazji wizyt w Japonii, no nie miał szczęścia do tego kraju.
O, chodź Szogunie.
W marcu 2011 złożył wpis w księdze kondolencyjnej po katastrofie, kiedy wyspy nawiedziło trzęsienie ziemi i tsunami.
Dzięki, Role Model.
Komorowski napisał tam, że łączy się w bólu i nadziei, jednak pisząc to z U otwartym i kończąc jako JI. Naprawdę nie ma tu dla niego żadnego.
O mój Boże, tak. To było taki klasyk wtedy. Chcę zobaczyć te wyniki. Na kogo zagłosowałby pan, pani w wyborach prezydenckich? 47% Bronisław Komorowski, 24% Andrzej Duda, 7% Magdalena Ogórek, 6% Janusz Palikot, 4% Paweł Kukiz, 3% Janusz Korwin, Anna Grodzka, 0% Marian Kowalski.
Nie ma takiego dowodu.
O nie, ten 0% trochę smutny.
Wypowiadali się pogardliwie o kandydacie PiSu i sugerowali, że
<laughs> Adam Michnik, dwukropek. Komorowski przegra wybory tylko jeśli pijany <laughs> przejedzie na pasach zakonnicę w ciąży. <laughs> Ale przestrzelili.
samochodem zakonnicy.
<laughs> Słuchajcie tego. Nixon 4 razy przegrał wybory prezydenckie, a za piątym wygrał. Podpisane: Korwin 4 razy przegrał wybory prezydenckie i za piątym razem też przegrał.
<laughs> Chyba się sprawdziło.
Prezydent pojawił się w słabym wywiadzie 20 metrów kwadratowych Łukasza Jakubiaka,
O Jezu, który tak śmierdział ustawką na kilometr, ten wywiad. Był tak tragiczny ten wywiad. To wśród młodych ludzi naprawdę nie zdobyło mu sympatii.
który zawierał bekowo wyreżyserowane scenki, co nie zdobyło sympatii internautów.
Właśnie to nie było bekowo wyreżyserowane, to było całkowicie na poważnie wyreżyserowane. To był element, o który później Jakubiak był oskarżany za robienie propagandy, no nie, przez swoich widzów, że chociażby właśnie Komorowski wchodząc na klatkę schodową, idąc do mieszkania Jakubiaka, po drodze mija staruszkę, która tam wychodzi i ola Boga, pan najlepszy, cudowny człowiek.
Ale wracając do tematu. Andrzej Duda ostatecznie wygrał w pierwszej turze, a także w drugiej, co było początkiem
Właśnie nie pamiętałem, jakie były wyniki, szczerze mówiąc. Myślałem, że Duda miał trochę lepszy wynik. Druga tura. Duda 51-55, Komorowski 48-45. Frekwencja 55-34. Lekka przewaga, lekka przewaga. Tak, niektórzy mężczyźni mają na drugie Maria.
Andrzej.
I poznałem mężczyznę, który miałby na pierwsze Maria, ale jak najbardziej jest to istniejące imię, no nie? Zauważyłem, że akurat popularne całkiem, żeby dać na drugie. Także jokes aside, normalnie coś takiego istnieje. Ja również poznałem osobiście kolegę, który miał właśnie Maria na drugie. Nie, spoko, no wiadomo, że tak w czasach szkolnych to pewno nie jest wasze wymarzone drugie imię, ale tak z perspektywy dorosłego człowieka, kurde, to ładnie brzmi.
No bądźmy.
Zostawię subskrypcję, nie wiem w sumie czemu nie mam subskrypcji, no bądźmy poważni. Dobra, chcieliśmy wywiad z Komorowskim zobaczyć dzisiejszy. Komorowski wywiad. Przynajmniej kawałek.
Na początek krótka piłka do pana i do słuchaczy. Czy lekcje religii powinny być wyprowadzone ze szkół do salek katechetycznych? Tak czy nie, panie prezydencie?
Oczywiście, że tak.
Jeszcze jak?
Nie, ja uważam, że nie.
Oho.
Lekcje religii wynikają także z potrzeby społecznej, z chęci ułatwienia życia sobie przez rodziców, szczególnie jeśli chodzi.
Mieliście kiedykolwiek coś przydatnego na lekcjach religii, żeby realnie się dowiedzieć?
Raczej nie.
Wydaje mi się, że wszyscy już te rzeczy wiedzą w Polsce w wieku 10 lat. A na lekcjach religii oglądaliśmy takie filmy jak filmy o opętaniach albo Happy Feet Tupot Małych Stóp, bo zakonnica była fanką, która nas uczyła. Póki się nie wypisałem. Pisałem się w liceum dopiero na początku, a do tamtego czasu jednak miałem te lekcje. Nigdy w sumie nie dowiedziałem się żadnej informacji nowej na tych lekcjach. Albo robiliśmy jakieś bzdurne zabawy, bo tego nazwą się nazwać nie dało, albo właśnie oglądaliśmy filmy.
W liceum ogromna większość młodzieży i tak nie korzysta z tych lekcji, nie chodzi po prostu na lekcje religii, a jak
To jest też bardzo nowe, to jest ostatnie 10 lat. To jest niesamowite, jak to się zmieniło. Taki największy odwilż pod postacią rodziców wypisujących swoje dzieci z lekcji religii, przypominam, nastąpił po strajkach kobiet, gdzie już na masę rodzice wypisali tych niedobitków ostatnich. Jak ja się wypisałem z lekcji religii, będąc w liceum, byłem jedyną osobą w klasie i jedyną osobą, o jakiej mi było wiadomo w całej szkole. I był to do tego stopnia skandal, że wręcz trzeba było to omawiać z wychowawczynią, trzeba było potwierdzać wielokrotnie. Cały czas było takie zawieruszenie, że jak to tak można. Także to było wręcz obyczajowe przeżycie dla szkoły, że ktoś się wypisuje.
My graliśmy w pingla z księdziem, bo mieliśmy stół do ping-ponga. Jak dla mnie zamiast religii powinno być religioznawcą.
Tak, tylko wprowadzilibyśmy religioznawstwo i obawiam się, że te same osoby, które nauczyły religii, zostałyby oddelegowane do prowadzenia go, więc byłby dokładnie ten sam przedmiot. Polak z Japonii, dziękuję ci pięknie. Cześć, trochę się zastanawiam, czy ta akcja z Braunem nie była przez większą popularność Sejmu. Martwi mnie, że to efekt uboczny, pozdrawiam z żoną. Wiesz co, wydaje mi się, że to jest standardowa akcja, którą Grzegorz Braun byłby w stanie zrobić kiedykolwiek, będąc w Sejmie. Nie, akurat nie powiązywałbym tego, że Braun ma incydenty braunowe z większą oglądalnością. No to jest, taki jest ten człowiek i tyle. Poza tym, kurde, dlaczego my tłumaczymy do dorosłego człowieka, który ma pewnie z 50 lat czy 60 lat na karku, trudno go ocenić, dałbym mu koło 50, tym, że była większa oglądalność, więc poddymił.
Chodził
Przypominam, ten człowiek jest posłem i zarabia kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. <laughs> Zdałem sobie właśnie sprawę, co my robimy. No nie, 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 nie możemy tego tłumaczyć w żaden sposób. Tak, 56 lat ma, zarabia kilkanaście tysięcy złotych z naszych podatków, będąc posłem. Tutaj nie ma pola na tłumaczenie, że zachował się tak, bo była oglądalność. Po prostu zachował się jak dziecko. To znaczy, że nie nadaje się do swojej pracy ewidentnie.
religii w jakimś dniu szkolnym. No i ci, którzy wychodzili, byli obiektem i zazdrości.
Do komunii się jeszcze przygotowują, ale autentycznie, jak sprawdzić statystyki lekcji religii. Czy to mi wyskoczy po samym tym? O, mam. Jeśli chodzi o uczniów liceów ogólnokształcących, na religię chodzi obecnie 29%. To było z 2022 dane. 29%. W przypadku uczniów techniki 32%. Więc jest ogromny, ogromny spadek, no nie? To jest wszystko ostatnie 10 lat niemalże.
Daddy wpłacił. U mnie katechetka w gimnazjum wmawiała nam, że śmierć przy porodzie to jest najlepsza opcja dla kobiety, bo od razu pójdzie do nieba.
No kurwa, wygranko. Wow! Promocja, 2 w 1. Niesamowite rzeczy ludzie potrafią mówić. Wydaje mi się, że mówią z empatią na ustach, a jednocześnie mówią całkowicie pozbawieni tej empatii. Jakbyśmy mieli zaczynać temat, najgłupsza rzecz, którą powiedział ksiądz slash katecheta na lekcjach religii, podejrzewam, żebyśmy tego streama nie skończyli przez następne 3 godziny, szczerze mówiąc.
To jeszcze
To jest temat bez końca.
Dajesz wuja, opowiadaj o tym księdzu, noc jeszcze młoda.
Nie, księdza nigdy nie miałem na nauczyciela. Ja miałem katechetę, która pozwoliła sobie na uwagę publicznie przed całą klasą na pierwszych zajęciach religii dotyczącą mojego pochodzenia. Bardzo nieprzyjemną, której nie chciałbym cytować z powodów osobistych, ale no wypaliła czymś takim na otwarcie pierwszych zajęć po sprawdzeniu listy.
Wyszedłem z klasy, chyba jedyny raz w życiu, no i się wypisałem. Skąd wiedziała?
Kwestia to jest, rozumiem,
Z rodzinnych stron była, więc kojarzyła to, że ojciec jest Holendrem, mama jest Polką i pozwoliła sobie na bardzo nieprzyjemną uwagę z tym związaną. Generalnie co myśli o takich relacjach? Przed nieznajomą klasą.
delikatna,
To było jedno z pierwszych zajęć, jakie mieliśmy przed nową klasą. Paliła coś takiego.
ale również,
<laughs> Przepraszam, że się zaśmiałem, <laughs> ale tak mnie wzięło z zaskoczenia. Spodziewałem się wszystkiego innego. Ktoś napisał na czacie damn. Mi ksiądz powiedział kiedyś, że jestem brzydki. <laughs> Ale jest XD na koniec, więc samemu też się śmiejesz z tego. <laughs> Sorry, po prostu spodziewałem się wszystkiego innego niż to, że ksiądz ci po prostu powiedział, że jesteś brzydki. <laughs>
Panie prezydencie, a dla pana to jest pani minister Nowacka czy pani ministra Nowacka?
wie pan, ja <laughs> słucham tej dyskusji na przykład, czy ministra, czy ministerka, czy gościni, czy gościuwa, no trudno powiedzieć.
Ale co?
Kościóła.
Ja dopuszczam, ja myślę w ten sposób, ja będę mówił po swojemu, to znaczy tak, jak jestem przyzwyczajony, ale również w zgodzie z konstytucją.
Co pan o tym myśli?
No bo konstytucja nie używa żadnego określenia ministra czy ministerka, tylko mówi, to jest funkcja ministra, tego ministra.
Oho.
I ja pamiętam
Ej, mógł mieć 100% libek wypowiedź, a zamiast tego skręcił w tą konstytucję. Imo niepotrzebnie. Nikomu by nie przeszkadzała wypowiedź, gdyby postawił kropkę wcześniej. Wypadłby jak cool gościa, który się w sumie nie wtrąca.
pana prezydenta.
<laughs> Taka luzacka ministrówa edukacji młodzieży by siadła. <laughs> Ministrówa. Ja się w ogóle zgadzam z tym, Łyn, że ja na przykład zacząłem samemu używać feminatywów i totalnie przestały mi one jakkolwiek przeszkadzać, bo na początku miałem problem z przyzwyczajeniem się, kompletnie uczciwie mówiąc. W momencie, kiedy zostałem doedukowany, notabene przez jednego z widzów, który zdaje się tam polonistykę czy językoznawstwo jakieś studiuje, coś takiego. Zostałem doedukowany, że feminatywy były bardzo obecne w polskich słownikach i były powszechnie używane do momentu, kiedy Rosjanie nam ich nie wykorzenili siłą i nie zmusili nas do tego, żeby każdy miał jedną formę jako towarzysz, a jako że nie jestem największym miłośnikiem tego, żeby być unifikowanym przez jakiegokolwiek Rosjanina, to uznałem, że od tej pory mi się feminatywy nawet zaczęły podobać. Oczywiście jest mi się ciężko przyzwyczaić. Łatwiej jest pewnie przyzwyczaić się ludziom, którzy w tym momencie od najmłodszych lat mówią w takich i takich formach. Ale no zdecydowanie lepiej to brzmi, jak sobie człowiek zdaje sprawę, że był brainwashowany całe życie, że takich słów nie ma w języku polskim Bo były, tylko właśnie nasi rodzice zostali i dziadkowie zbrainwashowani przez Rosjan, żeby ich nie używali. Bo każdy jest towarzyszem.
Nie.
Polecam ten argument przedstawić właśnie ludziom opornym. Ja sam byłem trochę oporny, ale autentycznie jest taki fajny TED Talk opowiadający o tym. Polecam zapoznać się. I to jest ten TED Talk, który mnie dosłownie przekonał, że kurczę, może jednak <laughs> mam zmanipulowaną głowę? <laughs> Może jednak to nie jest naturalny stan rzeczy, że takich form nie używamy.
Tak się zasłania zapisami konst. Ale gdyby przyszło do zdjęcia krzyża ze ściany Sejmu albo szkół, to już jej zapisy nie pasuje do narracji XD.
No nie wiem, no nie wypada najlepiej Komorowski w tym wywiadzie, szczerze mówiąc, kompletnie szczerze mówiąc. Mam wrażenie, że troszkę w wielu miejscach mu bliżej do narracji pisowskiej niż do narracji chociażby nawet Trzeciej Drogi, która jest najbardziej konserwatywną częścią dotychczasowej opozycji. Dobra, słuchajcie, może po prostu będziemy, i tak już gadamy, więc może będziemy powoli kończyć z panem prezydentem Komorowskim i powoli się zbliżymy do końca.
Ostrożnie z tymi porównaniami z Izraelem, bo
Jutro i tak będzie kolejny przegląd newsów i pojutrze również, w takiej formule jak był wczoraj i dzisiaj. Dziękuję, Jarundar. Więc myślę, że możemy po prostu w razie czego szybko jeszcze odpowiedzieć na parę pytań. Zgłoś się dla jaj na dziennikarza do TVP. Wiesz, trochę gorzej byłoby, gdyby przyjęli, bo ja myślę, że oni mogą ewentualnie przy zmianach kadrowych szukać młodych ludzi, którzy trochę odświeżyliby wizerunek, natomiast obawiam się, że to byłoby problematyczne, gdyby się udało, <laughs> bo to oznaczałoby, że musiałbym zrezygnować albo z mojej niezależności kompletnej i działania sobie jak chcę w internecie, albo no po prostu zmarnować czas czyjś i swój.